Siemanko, witam Was dzisiaj Luxon. Wieczorek czerwcowy. Już był najdłuższy dzień w czerwcu, bo dzisiaj mamy 24 czerwiec, czyli najdłuższy dzień mamy już za sobą. Ale dziś może być też długa noc. A dlaczego? Po prostu sięgnijmy po piwko. A dzisiaj będziemy oceniać takie oto piwo. Mamy znowu browar Fortuna, piwo z browaru Fortuna, a mianowicie Miłosław. Kolejny dobry koń napędowy tego browaru. Miłosław Witbier. Zobaczcie, taka niebieska, fajna etykieta. Etykieta mi się bardzo podoba. No co chciałem powiedzieć o tym piwie? Wiadomo, jak Witbier, to znaczy, że to jest styl belgijski. To znaczy, Belgowie nigdy nie trzymali się jakichś twardych reguł, zasad. Piwo jest również nazywane Blanche White. O to chodzi, że jest białe, mętne, pszeniczne. Po prostu jest to stosowana niesłodowana pszenica, która nadaje mu mętny kolor. No zobaczymy, czy taki na pewno mętny, ale wygląda ciekawie. Piwo ogólnie ma 4,8%, niewiele. No ale bardzo fajnie pachnie. O kurczę, świetny cytrusowy zapach, taki pszeniczno-cytrusowy, bo piwo jest oczywiście pszeniczne. Czyli zobaczymy, czy tak jest. Nalejmy go do naszego pokalika. Zobaczcie. Jaśniutki, taki złoty, jak łan na polach. Kłosy dojrzewają. Właśnie niedługo będzie lipiec. Niedługo będą dojrzewać te wszystkie kłosy. A z tego mamy te piękne piwka, ludzie. Doceniajmy rolników, doceniajmy zboże. Pis dla zboża. No, a ogólnie zobaczcie. Mętność piękna, piękna mętność. Zapach. Cytrusowo-zbożowe. Delikatna goryczka. Wiecie skąd ta goryczka? Nie chmiel. Goryczka pochodzi od gorzkich i słodkich skórek pomarańczy, które są właśnie dodawane do tego piwa przy warzeniu. Tak zwane curacao. Czyli mamy tutaj pomarańcze, które nadają taką delikatną, cierpką nutkę. Na gardziołku, tak czuć tu delikatnie, jak spływa sobie po ściankach. Ale piwo bardzo fajne, bardzo przyjemne, takie cytrusowe, naprawdę. No kurczę, świetne. Powiedziałbym, że taki drink wśród piw. Świetne, polecam. Także Witbier, Miłosław, to jest to, co musicie sprawdzić. A na etykietce, jak widzicie, jest browar właśnie w Fortunie. Także browar Fortuna nazywa się w Czarnkowie.
Do którego w Miłosławiu, przepraszam, oj, zrobił na mnie takie wrażenie piorunujące, ale trzeba go zobaczyć. Właśnie tam też się niedługo wybieramy z wycieczką, więc będzie z tego jakaś relacja. A zobaczcie, jaki kapselek jest. Jak wszystkie inne, jedynie ma taki bardzo ładny niebieski, bym powiedział taki morski kolor. Piękny. Także pozdrawiam Was. Idę dalej spędzać ten piękny czerwcowy wieczór z tym pięknym belgijskim piwkiem. Do zobaczenia. Oglądajcie Luxona. Elo.